Schron elektrowni na Helu, znany jako obiekt 209, został zbudowany w latach 1949–1950 jako część infrastruktury 13. Baterii Artylerii Stałej. Jego głównym celem było zapewnienie niezależnego źródła zasilania dla baterii artyleryjskiej, co było szczególnie istotne w kontekście zimowojennych napięć i potencjalnych zagrożeń dla infrastruktury energetycznej. Schron wykonano z żelbetonu, co zapewniało mu odporność na ataki i umożliwiało długotrwałe funkcjonowanie w trudnych warunkach. W jego wnętrzu zainstalowano dwa zespoły prądotwórcze, składające się z silników wysokoprężnych marki Škoda o mocy 90 koni mechanicznych każdy oraz generatorów prądu. Dodatkowo w bocznych komorach schronu znajdowały się zapasy paliwa i wody chłodzącej, pozwalające na tydzień nieprzerwanej pracy jednego agregatu. W normalnych warunkach bateria była zasilana prądem z sieci miejskiej poprzez transformator o mocy 50 kW. Obecnie schron elektrowni znajduje się w stanie ruiny. Większość oryginalnego wyposażenia została rozkradziona, a obiekt popada w zapomnienie. Mimo to miejsce to przyciąga miłośników historii, oferując wgląd w powojenną historię militarnej infrastruktury Polski.